Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio na moim kanale pojawił się filmik, co się dzieje z tymi wielkimi, fantastycznymi stylizacjami odjechanymi na co dzień. No, dobrze wiemy, jak ubierają, no tak naprawdę jak my się wszyscy ubieramy. No, buro, szaro, byle jak, praktycznie, byleby nie prać, nie prasować i tak dalej. Tego typu spodnie najczęściej noszą młode osoby, no ponieważ jest to zastępstwo spódnicy. Krótkie spodnie, one nie są takimi wielkimi gaciorami, jakie można znaleźć w młodzieżowych sklepach, czyli house i tak dalej. Są to bardziej klasyczne spodnie, po prostu spodnie, tyle że przycięte dla mnie są za kolana, ale dla osób wyższych będą, no, znacznie przed kolano. Po prostu. Ja się w tej długości dobrze czuję, jest mi naprawdę bardzo wygodnie, chociaż osobiście nie chodzę w bermudach jeansowych, wolę już materiałowe, ale dobra, nieważne. Mam taki piękny żakiet i za bardzo nie wiedziałam, z czym go zmontować. Myślałam, że z różowymi spodniami, ale musi być to dokładnie odpowiedni odcień. Okazało się, że nie mam takiego odcieniu i jest to trudne. I wydaje mi się, że te bermudy akurat świetnie się do tego sprawdzą. Nie wiem czemu, bardzo mi to pasuje, bardzo mi się podoba. I czy to będą tego typu buty, czyli w kratkę, chodzi mi o kratkę i o kolor, zabawa formą i treścią, albo super modne w kolorze takim czekoladowym. Wtedy też to jakoś mi dziwnie, dziwnie, dziwnie mi gra. O, dziwnie mi gra. Tego typu buty łączy się teraz z wieloma dziwnymi, odjechanymi elementami garderoby. Mam bordową torebkę, która chyba powinna pasować do tych butów, jeżeli chodzi o kolor i o taki zestaw. Ale mam też, jak pani już wiecie, taką fajną i wydaje mi się, że chyba bardziej nawet w odjechany sposób ta, w taki bardziej modowy, bardzo mi się podoba. No a wtedy do tych, no to chyba powinna być czerwona torebka. I mam czerwoną torebkę i być może to będzie grało. Nie wiem, ale mam jeszcze taką i być może ta będzie lepiej współgrać. Nie wiem, chyba ta czerwona. No, Jak Pani widzicie, te bermudy można wystylizować na sposób sportowy, po prostu buty sportowe, trampki, klapki i jesteśmy ubrane sportowo, ale jeżeli troszeczkę bardziej popracujemy, no to można bez problemu ubrać je w ten sposób do pracy, bo przecież długość jest odpowiednia, zakrywająca kolano. Buty mamy zakrywające palce. A jednak przemyciłyśmy trochę dżinsu. Dobra, co jeszcze można do tych bermudów dołożyć? No to dalej stylizujemy bermudy jeansowe. Wprawdzie to miały być neonowe, neonowy kolor. Okazało się, że jest kolorem żółtym, ale mam też koszulkę polo w kolorze żółtym, więc buty mi pasują, bo jest taka korelacja. Tak ogólnie, no to powiedzmy, że żakiet tak powinno być z kołnierzykiem. Tak, o tak. Ale mi tutaj coś za bardzo leży, więc tak sobie pomyślałam, że może tak wyciągnę i w tej formie już jest bardzo fajnie. Oczywiście nie musi być kapelusz, ale mnie się podoba, bo to jest takie nawiązanie do Copacabana, do takich czasów 48, 9, 50 Kuba. Kolory też takie właśnie amerykańsko-południowe, Ameryka Południowa, czyli żółty, zielony. Oni lubią takie zestawienia kolorystyczne. Buty też na pewno wszystkie kobiety w Ameryce Południowej założyłyby tego typu buty, bo są po prostu kobiece i seksowne. A te męskie gaciory? Nic nam nie przeszkadza, żeby połączyć trochę kobiecości i męskości w jednym. A co nam to przeszkadza? Przecież podobno wyszłyśmy z żebra Adama, więc musimy mieć jakiś męski pierwiastek. To jest oversize'owy żakiet. Kilka lat temu kupiony gdzie ja ją kupiłam? Aha, w Mohito, z domieszką lnu. I tak wygląda kolorystycznie i z granatem, i z żółcią, i z zielenią. Jeżeli chodzi o zestawienie kolorystyczne, czyli te trzy kolory, bardzo dobry zestaw. Ale że ja, no jakby powiedzieć, wolę się w wersji bardziej slim, czyli dopasowanej, to ja bym po prostu ten wielki oversize'owy, znaczy oversize'owy żakiet przepięła, przypuśćmy w tym przypadku zielonym, ale może być żółty. Ja mam po prostu szerszy pasek w kolorze zielonym niż w kolorze żółtym. O, tak sobie to uformuję tutaj.
O, proszę bardzo. A, i mam zieloną torebkę, która bardzo mi się podobała, kiedy ją zobaczyłam w Sinsayu kilka lat temu. Oczywiście na dziale dziecięcym, czyli kolekcja disneyowska. I powiem szczerze, nie miałam jej ani raz, bo nie mam do czego. I właśnie to jest ten moment, w którym ta zielona torebka jest idealna. Tylko trzeba było dokupić elementy w kolorze żółtym i ciemnogranatowym. No i to jest to. I wreszcie to jest to. Bez kapelusza wygląda tak i zapewne większość osób, jeżeli nawet odważy się na taką stylizację, no to oczywiście bez kapelusza, ale można coś pofantazjować, może apaszka, może jakaś chusta w żółto-zielone kolory. Mnie się ten męski fason ewidentnie kojarzy z Kubą przed Castro. Nie mylić. Bardzo fajnie. Wiele osób uważa, że noszenie sweterków z krótkim rękawkiem to jest totalny bezsens, no bo jak ma krótki rękawek sweterek, no to przecież w ciepłe dni jest za ciepło, a w zimne za zimno. Ale przecież zawsze można założyć fajną, ciekawą koszulę pod spód. Przypominam, w tym sezonie mamy bardzo duży nacisk na warstwowość, więc czym więcej warstw zakładamy, tym jesteśmy bardziej modowo ubrani. Przy czym owszem, jest ciepło, ale to jest taka jeszcze zmienna pogoda, więc taki sweterek czasami jest po prostu akurat. Jak się to mówi, jest nam akurat. No i żółte szpilki, no przy okazji okazało się, że pasuje do kilku elementów mojej garderoby i również w ten sposób można wystylizować jeansowe bermudy. Jako że jeans bardzo fajnie wygląda z jeansem, tak też dołożyłam do tych bermudów jeansowych zdekompletowany komplet jeansowy, czyli koszulę, bluzę, no tak jakby górę od. On się różni troszeczkę odcieniem, no i fakturą. To jest gruby, taki prawdziwy jeans na spodnie jeansowe, a to jest taki delikatny, cienki.
Zostałam w tych żółtych butach, ponieważ one są modowe. Są modowe, kwadratowe szpice są modne i do szpica, takie naprawdę do szpica, takich, że się ledwo można chodzić, też są super modne. Ale no co? Te żółte buty i co? No to no fajnie, fajnie, ale coś by trzeba było jakoś tak coś jeszcze dołożyć żółtego. Żółty paseczek, który mam, nie pasował, bo był za wąski, ale przypomniałam sobie, że mam apaszkę, która ma kolor żółty, tutaj gdzieś przebija się, znaczy nawet nie apaszka, to taka szarfa. I związałam ją. Kokardy są bardzo modne nadal, więc taka kokarda bardzo fajnie wygląda. Przy okazji jest tam troszeczkę korelacja z tymi żółtymi butami. Żeby było jeszcze bardziej odjechane, dołożę te odjechane okulary. Pasek mam, czarny pasek, to jest Nina Ricci, bardzo mało znana u nas projektantka, piękny skórzany, bardzo prosty pasek, naprawdę, tutaj nie ma nic. Jest kawałek skóry, dziurki i dwa bolce. To wszystko, a wygląda super. No więc, jak Panie widzicie, maci maci, czyli jeans i jeans, te spodnie też bardzo fajnie wyglądają. Zależy oczywiście od tego, jaki fason tych spodni wybierzemy. Te są jak najbardziej klasyczne. A co powiecie Panie na taką stylizację prawie że wieczorową? Żaboty Ralph Lauren na jesień-zima 2025-2026 w każdej stylizacji ma żaboty. Dołożyłam małą, ale klimatyczną torebeczkę. Może być tak. O, świetnie to wygląda. Naprawdę świetnie to wygląda. Kurczę, nawet nie wiedziałam, że taka fajna stylizacja się stworzy, a miałam tą bluzkę sprzedać. Kurczę! Ale nigdy też tej bluzki nie łączyłam z kurtką skórzaną, którą mam, wieki temu kupioną w Zarze. Kurczę, ale fajnie, nawet z tymi spodniami. Naprawdę fajnie to wygląda. Więc jak Panie widzicie, niby takie bermudy, których ja, tak jak mówię, obchodziłam co najmniej rok, a zwłaszcza te takie, które tak wiszą paskudnie z tych młodzieżowych sklepów, ale powiem tak, że te mi się coraz bardziej podobają. Jakby to powiedzieć, nie za bardzo młodzieżowo, jeżeli ktoś się obawia, że jest może za bardzo młodzieżowo, ale fajnie, zabawnie, kobieco, lekko, ale nadal bardzo elegancko.
I jest taka, no taka powiedzmy, że taka elegancka stylizacja do pracy. Bo przecież spódniczka, gdyby to była spódniczka, nawet jeansowa, to byłaby do kolana. Więc zakrywa, w moim przypadku zakrywa kolano. Więc no ja wiem, jeżeli się założy buty z pełnymi palcami, to się nie powinni przyczepić jakby co. Proszę bardzo, żakiecik. I jest biała koszula, żakiet. Jesteśmy elegancko ubrane. Mam dawno temu kupioną torebkę Valentino. O, świetnie, świetnie. Miałam właśnie czucie, że ta torebka taka klasyczna, duża torebka shopping bag będzie fajnie pasować i nawet do tych sandałków, czy no jeżeli wybierzemy taką wersję taką do biegania po mieście, czyli przypuśćmy klapki czy baleriny. Super! Zdaję sobie sprawę, że bermudy jeansowe no to najczęściej będziemy nosiły w lecie, na wycieczkach, na wczasach. Ja szybko po prostu nałożyłam apaszkę, jak w najprostszy sposób zamotałam, tylko po to, żeby zobaczyć, że również możemy coś nałożyć na głowę. W fajny, zabawny sposób, nie musi być tak, może być tylko po prostu przewiązana apaszka, fajne, modne okulary i pełna stylizacja. Trampki, no bo oczywiście w lecie to najczęściej trampki albo klapki. Nawet te zwykłe japonki też będą fajnie wyglądały do takiej stylizacji. Pasek w stylu marynistycznym, to jest 100% styl marynistyczny. Bluza również w paski, styl marynistyczny. Biżuteria również w stylu marynistycznym. No i torebka również w paski, materiałowa, trochę powinien być worek marynarski, ale to też jest materiałowa, więc jak najbardziej pasuje. I jakby to powiedzieć, z tych wcześniejszych wersji, takich bardziej, no jakby powiedzieć eleganckich, no okazało się, że te fajne bermudy jeansowe można wykorzystać w sposób dzienny, taki bardziej wakacyjny, na luzie.